Który ciężko pracuje, korzystał z owoców swojej pracy, a nie zabierano mu tych pieniędzy, żeby utrzymywać człowieka, który nie pracuje. Bo ludzie dzielą się na dwa rodzaje. Na tych, którzy chcą coś żyć cudzym kosztem, na ludzi leniwych, którzy chcą dostawać dotacje, subwencje, zasiłki i ludzi, którzy chcą żyć z własnej pracy i wcale nie chcą, żeby im ktoś pieniądze zabierał. Owszem, oni chcą pomagać biednym, oni je dadzą te pieniądze, dadzą na fundację, ale nie chcą, żeby zabierał te pieniądze urzędnik państwowy, który 40% weźmie na pokrycie swoich kosztów, prawda? A resztę rozda nie wiadomo komu, no bo wiadomo, że jeżeli urzędnik państwowy udziela pomocy społecznej, to udziela ją temu, kto najładniej napisze podanie o zasiłek. A akurat ci, co najbardziej potrzebują się ludziom na przykład importować, bo jest tanie. Czyli co? Biedni ludzie nie mogą sobie kupić czegoś tańszego, tak? Może kupić czegoś tańszego. Przecież jeżeli kupią coś taniej, jeżeli kupię sobie pralkę za 900 zł, a nie za 1000, to mam stówę, żeby kupić ciastko, żeby kupić... No bo jak pan był prezydentem, to ja bym dostawał na rękę nie 2000, a 4000. No tak. No bo teraz mówi tak. Rząd mi zabiera z podatku 2000, tak? Za te 2000 funduje mi tam kwaterunkowe mieszkanie, mi dopłaca. Dopłaca mi do szkoły dla dzieci, tak? Funduje szkoły dla dzieci. Wpłaci na fundusz emerytalny, no i tam za lekarza. No, lekarz dlaczego marny, bo marny, ale będzie. Emeryturka marna, bo marna, ale będzie. Mieszkanko marne, bo marne, ale będzie. Szkoła dla dziecka marna, marna, ale będzie. Ale ja te 2000 przepijam. Rodzina żyje do pierwszego z pensji żony. A gdybyś pan rządził, to ja bym dostał na rękę całe 4000, ja bym je przepił i z tego by żyła rodzina. To jest świadomy wyborca lewicy. On chce być niewolnikiem, za którego pan funduje mu wszystko, prawda? I on już za nic nie ponosi odpowiedzialności i to jest taki idealny wyborca lewicowy. Amerykanów.
Obojętnie kto będzie rządził, to i tak będzie dupa.
Nie, proszę panią, akurat tu nie jest wszystko jedno, bo jeden z tych panów to jest agent Waszyngtonu i Tel Awiwu, a drugi z tych panów to jest agent Brukseli i Berlina. I akurat te dwie grupy właśnie co?
Zacznie odpowiadać na pytanie.
Ja właśnie chcę doprowadzić do neutralności, nie pani przeszkadza, do neutralności w Sporze ukraińsko-rosyjskim. Czy Państwo wiecie, ja jestem zszokowany, mało rzeczy mnie szokuje, ale 5 dni temu zostałem zszokowany, bo przeczytałem badania Instytutu Razumkowa na Ukrainie, to jest niezależny instytut, i ku mojemu zdumieniu wyszło, że ilość Ukraińców, która żywi niechęć do Rosji, niechęć, nie nienawiść, niechęć do Rosji, wzrosła przez ostatni rok z 16 do 25. 75% Ukraińców nie ma żadnych pretensji do Rosji. A my mamy robić wojnę światową w obronie Ukrainy, tak?
A niech pan jeszcze odpowie na jedno pytanie.
Otóż chcę odpowiedzieć Państwu, że ani Rumunia, ani Węgry, ani Słowacja, ani Białoruś nie idą na zamiaru robić tej usługi, zwłaszcza jeżeli miałoby to doprowadzić do III wojny światowej.
Ręka do góry, jak w szkole. Mógłby pan odpowiedzieć na jedno pytanie?
Co się stało? Ale pani zada pytanie, a nie podnosi ręki.
No jak w szkole.
No dobra, o co chodzi?
Chciałabym się dowiedzieć, dlaczego wcześniej się nie pojawiacie, tylko przed wyborami.
Proszę panią, pani żartuje. Ja jestem na Śląsku dosyć często, jestem europosłem z tego regionu. Bywam tutaj dosyć często.
Ale tak oficjalnie.
Natomiast prawda jest taka, że gdyby nie było wyborów, to by was tu stało 100 osób, a nie 2000.
Aha.
Dlatego przychodzicie teraz, bo są wybory, prawda? To jest zrozumiałe, nie? Także nie ma w tym nic dziwnego, że robię wiece przed wyborami. No, taka jest natura.
A jeszcze jedno. A jeszcze jedno. Co pan zmieni w związku z młodzieżą, która ucieka za granicę?
Proszę panią, pani się pyta, co ja robię. Pani popatrzy na salę. Tu są prawie sami młodzi ludzie, ale ja nic młodzieży przecież nie obiecuję jako młodzieży.
Widzę. I wiem, i pan obiecuje, ale później się zmienia.
Ja tylko zlikwiduję podatki dochodowe, o czym mówiłem.
Ale chciałabym.
I proszę panią, i do cholery.
Ale jakoś nie widać. I to było to.
Otóż, proszę panią, ja jestem przekonany, że jeżeli zostanę wybrany prezydentem, a jest to bardzo silna, bardzo silna grupa, jeśli nie większość ludzi, to i ja jako wybrany popularny prezydent zgłoszę projekt ustawy o likwidacji podatku dochodowego, to na 4 miesiące przed wyborami Sejm nie ośmieli się zagłosować przeciwko.
No. No. Nie.
Bo nie jest łatwo zagłosować przeciwko ustawie zgłoszonej przez prezydenta wybranego przez większość Polaków.
No i to brawo.
Tak trzeba zrobić.
Także to oczywiście muszę zrobić. Natomiast proszę Państwa, kończę jeszcze tę sprawę międzynarodową. Otóż ja chcę neutralności w tym sporze dwóch bratnich prawosławnych narodów, że oni nie bardzo wiecie, oni nawet między sobą granicy nie mają. Dlaczego można sobie podróżować z Rosji na Ukrainę bez nikakich przechodzić granice jak się chce. Także to są bratnie narody, nie ma sensu się wtrącać w ten spór. Ten spór dla mnie jest ważne, tak, dla mnie jest ważne, żeby była niepodległa Ukraina. Oczywiście dla mnie ważne, ale czy ona jest z Donbasem, czy bez Donbasu, czy z Krymem, czy bez Krymu.
Kończy, co pan zaczął ponad 20 lat temu, czy to jest... O!
Ponad 20 lat temu rozpocząłem lustrację. W tej chwili, mówiąc szczerze, ona już ma bardzo małe znaczenie. Natomiast no to jest tylko część lustracji. Macierewicz nie wykonał uchwały lustracyjnej. Ujawnił tylko tych agentów UB i SB, którzy już nie pracowali dla UOP-u i dla ABW. Nie ujawnił agentów WSI, bo nie miał dostępu do teczek WSI. Krótko mówiąc, oszukał ludzi, że dokonał lustracji. 7/8 agentów nie zostało ujawnionych i działali i działają nadal. W tej chwili oni z reguły przechodzili na emerytury już, bo to 20 parę lat temu, więc...
Co do Jowów,
Nie, ja jestem, nawet wstawiłem do mojego projektu konstytucji, jak pan zauważy, istnieją JOW-y w projekcie mojej konstytucji, ale w innym układzie, do innego organu, czyli do Sejmu, który ma inne uprawnienia. Natomiast w tym układzie sejmowym czekamy z niepokojem na wynik wyborów w Wielkiej Brytanii, bo ja się zobowiązałem, że jeżeli UKIP zdobędzie co najmniej 20 miejsc, a według proporcjonalnych miałoby 90, ale niech zdobędzie chociaż 20, a partie, te dwie wielkie zdobędą mniej niż 200, to ja się wycofuję z wyborów i popieram pana Kukiza.
Ale to na pewno jest korzystne, te Jowy dla pana?
Znaczy nie, ja uważam, moim zdaniem w tej chwili UKIP ma 4 mandaty i chyba więcej nie zdobędzie. Czyli partia, która ma 15% głosów, dostanie tylko 4 mandaty.
Ale to czemu pan jest za Jowami?
Ja nie jestem za Jowami, jestem za Jowami w wyborach do zupełnie innego organu, tego Sejmu, który stanowi tylko i wyłącznie podatki. I tam Jowy mają sens. Natomiast tam, gdzie ten Sejm ma stanowić prawo, Jowy nie mają sensu. I chcę jutro pana Kukiza przekonać, pokazać wyniki wyborów, chcę go przekonać, bo musimy się zebrać, prawda, żeby sobie pomóc obalić to wszystko. Skoro Jowy nie działają, to trzeba wymyśleć inny greps, jak inny wytrych, żeby to obalić. Pomyślimy, mam nadzieję, pan Kukiz, tylko on ma nieszczęście, jego ojciec się poważnie rozchorował i... Schowanie, co chciałem spytać?
No właśnie na temat mówiłem. Właśnie na temat, ale to jest temat pana Kukiza właśnie. Tak. Właśnie mówiłem. Proszę Państwa, nie, to w tej chwili, no rzeczywiście, tylko podam jeszcze raz. Musi być jasna dyrektywa. Rozwalamy ten ustrój, okej, tylko w którą stronę idziemy, nie? Żeby była jasna sprawa, w którą stronę idziemy.
Mam pytanie, pan Kukiz się już nie gniewa na pana?
Zobaczymy. Na razie prosił, żeby mnie pozdrowić. Ale zobaczymy, może się jeszcze gniewa, nie wiem.
Panie Januszu, a my jako Polska nie powinniśmy prowadzić interesów, czyli jak na przykład teraz jest ala konflikt między Rosją a Ukrainą.
Tak. Tak, powinniśmy to załagodzić.
Czy nie powinniśmy Ukraińcom wysyłać broni, a Rosjanom żywność?
Powinniśmy sprzedawać. Sprzedawać powinniśmy każdemu.
Powinniśmy
Odmowa sprzedaży albo Rosji, ani Ukrainie to jest akt wrogi do tego państwa.
prowadzić do wojny.
Ale odwrotnie, danie za darmo Ukrainie to jest akt wrogi do Rosji. A sprzedawać oczywiście, że można.
A ja mam pytanie.
Tylko problem polega na tym, że Ukraina na przykład odmówiła kupienia polskiego mięsa.
No dobrze, teraz
A ludzie powiedzieli na to tak. To jak to jest? My was popieramy, a wy nie kupujecie polskiego mięsa. A prawda jest taka, że oni nie kupili nie dlatego, że nas nie lubią, tylko że Białorusini dali im w łapę. Bo tak to się załatwia interesy na Ukrainie.
my nie wiemy, jak to jest rzeczywiście w tym rządzie, kto daje komu daje w łapę i w ogóle my tego nie wiemy. My jesteśmy, tylko słuchamy to, co nam do głowy wkładają.
No to ja...
Politycy. A mam takie pytanie.
No więc proszę panią, ja mam dla pani propozycję.
Jest szansa, ale przepraszam.
Jeżeli pani nie wie, co się dzieje, to niech pani posłucha tego, co ja mówię, bo ja mówię co innego.
Ja wiem, co pan mówi, ale każdy co innego mówi. I można się pogubić w tym wszystkim. Każdy mówi tak, że
Za komuny było dobrze, bo wszyscy mówili to samo i wtedy człowiek się nie gubił.
za komuny nie było akcji na przykład z Rosją. Mięso szło, wszystko szło za komuny, tak?
No właśnie, pamiętam jak żeśmy żyli za komuny, to był wielki wrzask, że całe nasze mięso ucieka do Rosji.
Polska żyła! I przepraszam bardzo.
A teraz pani mówi, że
Mogli narzekać, tak? Były kredyty, wszystko. Teraz wszyscy próbują wytłumaczyć.
odpowiedni dowcip, proszę panią, proszę panią, ja krytykuję ten rząd.
Najważniejsze jest to. Ale przepraszam bardzo.
Ja wcale
Nie będzie wojny?
nie walę w czambuł w PRL, wcale nie walę w czambuł w PRL, są pewne zalety tego PRL-u były.
Nie trzeba narzekać na to.
Ale proszę mi nie wmawiać, że w PRL-u było lepiej, bo nie było. Ja słyszałem, proszę panią, ja słyszę na przykład głosy.
Nie wiadomo, czy było lepiej.
W PRL-u to ja mogłam wysłać dziecko na wczasy nad morze, a dzisiaj mnie nie stać. Otóż ja pani daję słowo honoru, że jak byłem nad morzem z dziewczyną,
Ale to jest Sosnowiec!
To byłem w Mielnie. Nie w Mielnie, tylko w Łazach, po drugiej stronie przesmyku. W Mielnie byłem ja, moja dziewczyna i stadnica WOP. Po drugiej stronie było Mielno, gdzie było 8 tysięcy ludzi. Dzisiaj w Mielnie jest 40 tysięcy ludzi w wakacje, a w Łazach jest 8 tysięcy. Nikt mi nie wmówi, że za PRL-u więcej ludzi wyjeżdżało nad morze. No, proszę mi tego nie wmawiać, nikt mnie o tym nie przekona. Jest to nieprawda.
Może jest to nieprawda, ale jest taka jedna prawda. Czy...
Dobra. Proszę Państwa.
Sosnowiec to jest bastion komunizmu.
Słucham?
Sosnowiec to jest bastion komunizmu i tu panu ludzie
No nieprawda. Sosnowiec, my w Sosnowcu mamy całkiem dobre wyniki. Sosnowiec nie jest bastionem komunizmu, tylko Sosnowiec nie lubi PO i PiSu. I to dobrze świadczy o Sosnowcu. Także
Jeszcze jedno pytanie, tylko jedno. Już idę.
ostatnie pytanie, proszę.
Ostatnie pytanie idę.
No to już.
Czy rząd, nasz kochany rząd, tak bardzo, który się udziela i dba o nasze interesy, czy nie dopuści do tego, bo naprawdę Rosja, żeby nie było, tak, o Putina się zapytam, nie dopuścicie, żeby wojnę wywołał?
Putina się pani spyta, ja nie.
Przecież właśnie tłumaczyłem cały czas, że będę starał się nie dopuścić do wojny. No pani nie słucha, co ja mówię i pani się pyta.
To ja nie wierzę.
Dobra. Proszę Państwa, przepraszam bardzo, jeżeli tak będziemy chaotycznie dyskutować, to bez sensu. Państwo po raz drugi słyszą te same odpowiedzi. Proszę Państwa, jeszcze raz mówię.
Po prostu jesteśmy zrezygnowani.
Prezydent ma jeszcze bardzo ważne prerogatywy. Może projektować ustawy i oczywiście mówiłem, że na przykład ustawę o przywróceniu kary śmierci, czy ustawę o likwidacji podatków dochodowych. Pewno przepcham. Pewno przepcham przez Sejm. Prezydent może wetować ustawy i na przykład na pewno by ustawa o podwyższeniu wieku emerytalnego nie przeszła, gdyby był prezydentem, bo by zawetował. Pan Komorowski okradł emerytów, podpisując tę ustawę.
Aha, dobra, zwalać na każdego winę jest super.
Miała pani już nic nie mówić.
No, idę.
Otóż,
Właśnie to jest należne, zwalacie winę.
proszę pani, ale jeżeli pani chce się czegoś dowiedzieć, to musi pani
Jeden na drugiego.